Pani zacząć. Czary mary, czary mary, czary mary.
Ty do szkoły chodzisz czy nie? Tak, do której klasy? Pierwszej? W Wachu? Dobra szkoła w Wachu?
O, uciekła.
To trema aktorska, proszę pani.
Nie, ręce mam od gliny śliskie.
Aha.
<laughs> Wysychają, wysycha glina i ręce są takie suche. Mnie trema nie bierze.
Taką formę lepiej nosić.
Za dużo z ludźmi do czynienia mam, żeby tremować się.
A poza tym muzeum, czy pani jeszcze gdzieś pracuje przy...
Nie, nie. Ja dziećmi się zajmuję i robię właśnie te rzeczy.
Aha.
Bardzo dużo y, wykonuję takich różnych spraw.
To teraz po prostu to jest najłatwiejsza forma.
Zamówienia po prostu realizuję na jakieś serwety, na jakieś tam biżuterię.
Mhm.
No, takie gwiazdki, co pan dostał właśnie na choinkę.
A to jest na choinkę kwiatek?
Tak, czy to, co pan dostał akurat te maluszki. Ojej.
Może tam właśnie jakiś gość się przeprowadzić, ale to tak jest.
Gdzie byli?
Już tej, tej roboty zawodowej tyle jest, że to człowiek powoli
Tam kto?
Jak pani zakończy, to ja chcę zobaczyć jeszcze tylko to czółenko.
Ej. Dobrze, dobrze.
Że samo czółenko, jakie ono jest pozornie proste. No tak.
Piotrek.
Zdumiewające. A to jest bohaterka tej opowieści. Zdumiewające. Bardzo pani dziękuję.
<laughs> Proszę.